Za siedmioma górami, za siedmioma lasami żył sobie szwagier.
No i w końcu wiosna. Sezon kotów drących się pod oknami przez całą noc uważam za otwarty.
Gdzieś na obrzeżach miasta mieszka szwagra, szwagier Antek. Przydarzyła mu się zabawna historia, ale po kolei. Antek po załatwieniu potrzeb fizjologicznych poważnie zastanawia się nad sensem swojego życia.
Nie, no tak dalej być nie może. Przy dłuższym posiedzeniu mi dupa marznie. Muszę coś z tym zrobić.
Nie wiem, co się stało. Chciałem usmażyć jajka. I chyba mi to się udało.
Co tam, szwagier?
Antek, mam problem.
A ty myślisz, że ja nie mam? Zośka postawiła sprawę na ostrzu noża. Albo idę do jakiejś roboty, albo pomagam przy chacie. Dużego wyboru mi nie dała. Co ty gadasz?
No mówię ci, mało co chałupy z dymem nie puściłem.
Dobra, czekaj, spróbuję się wyrwać.
A ty gdzie?
Ja? Do bezrobocia. Zobaczę, czy coś dla mnie mają. Ja już wiem, czemu Zośka mi kazała te tuje wyciąć. By mnie obserwować. A to wymyśliła, tuje trują, chuja trują. Idę do szwagra.
Proszę.
Siema, szwagier. A co ty tu kurwa narobiłeś?
Złożyłem wniosek na ekopalenie i piec wymieniam.
Poważnie?
No jasne, że niepoważnie. Ja się zachowałem niepoważnie i mało co bez dachu nad głową nie zostałem. Jak myślisz, da się to jakoś do kupy poskładać?
Szczerze?
No szczerze.
Taniej to będzie rozpierdolić i nowy postawić, niż te wypalone cegły sklejać.
A nie tylko piec. Całą tą chałupę by się przydało rozwalić i nowo postawić.
Myślisz, że jakbym miał kasę, to ciebie o zdanie bym się pytał?
A ja nie myślę, ja wiem. Ty zawsze szukasz potwierdzenia z mojej strony, chociaż sam wiesz, co najlepiej jak zrobić.
A bo człowiek czasami nie ma do kogo zagadać.
Dobra, niech ci będzie. A co z tym piecem?
Głupia sytuacja. Skłamać czy prawdę powiedzieć? No i wrzuciłem ją do pieca.
Szwagier, ile ty masz lat? Co ty nie wiesz, że takich rzeczy do pieca się nie wrzuca?
Mądry Polek po szkodzie. Skąd ja mogłem wiedzieć, że to tak pierdyknie?
Bo używasz jakiegoś chińskiego bubla, zamiast porządnej, bezpiecznej zapalniczki. Szwagier niby swoje lata ma, ale jak czasami walnie, to jak łysy warkoczem o kant kuli. Szwagier, stawiaj flachę, a dostaniesz ode mnie prezent.
Z miłą chęcią. No, abyśmy byli mądrzejsi. Wiem, że mądrości łopatą do głowy nie nawrzucasz. Alkoholem w sumie też nie. Ale muszę rozluźnić organizm.
Masz i wybieraj se kliperka.
Zapalniczkę?
To przynajmniej sobie paluchów nie popalisz.
O! <laughs> Dzięki!
Nie dziękuj, tylko polewaj. No kto jeszcze może zadbać o bezpieczeństwo szwagra jak nie ja? A szwagier z takiego drobiazgu się cieszy jak mały dzieciak. Czego ty tam szukasz?
Nakrętka gdzieś poleciała.
O! I procenty nie ulatują. <laughs>
<laughs> Antek to jednak pomysłowy gość. Może coś wymyśli, co mam robić z tym piecem.
A z tym to już moje zdanie słyszałeś.
Ale ja kasy nie mam, zadłużony już nie u jednego.
No to chwilówka.
Mhm. Łatwo wziąć, a ciężko spłacić. Wiesz, jaki tam procent?
A kto powiedział, że ty musisz to spłacać? Mam znajomego, nabrał pożyczek, ani raty nie spłacił. A po jakimś czasie wszystko mu umorzyli.
Ale to tak nie po ludzku.
Szwagier, do lata jeszcze daleko, a ty bez pieca. Rób jak mówię, a będzie dobrze.
A znasz jakieś namiary?
Człowieku, znam wszystkie punkty na mieście. Dają bez zbędnych formalności, bez wierzycieli.
Szwagier dał się przekonać namowom Antka i już następnego dnia był teoretycznie bogatszy o kilka tysięcy.
Chwileczkę!
Proszę.
Siema, szwagier. A co ty tu kurwa robisz, że się zamykasz?
W naszej okolicy plotki szybko się rozchodzą. Rzuć mięchem, a zaraz nad głową będziesz miał stado sępów.
I jak, masz?
A jak? Tylko majstrów jak na lekarstwo. Roboty mają na dwa lata do przodu.
Wiem, też się interesowałem z tą swoją łazienką. A ceny jakie?
Tak w sumie popatrzyłem, chyba dam radę sam ten piec skleić.
Pewnie, że tak. W twoim przypadku to będzie najlepsze wyjście. Szwagier wiele rzeczy potrafi sam zrobić. Ja w sumie też, ale mam chore stawy. W tej chwili wolny majster jest albo kosmicznie drogi, albo odwala fuszerkę.
No i tu masz rację.
I tak pomyślałem, że lepiej wziąć droższego, niż potem pluć sobie całe życie w ryj.
Święte słowa. Tylko ciekawi mnie, skąd Antek weźmie na to pieniądze.
Szwagier, tobie ta kasa nie jest potrzebna. Sam sobie poradzisz z tym piecem. A dla mnie, wiesz, się przyda. Dla podniesienia standardu życia.
Ale ja to muszę oddać.
Bez sensu. Teraz będziesz szedł, by oddać, a ja będę szedł, by wziąć?
No to kiedy oddasz?
Oddam. Pójdę do roboty i oddam.
<laughs> Wymarzone zawody Antka to degustator alkoholi, krytyk filmowy i roztrwaniacz cudzych pieniędzy.
A właśnie, że się mylisz. Mam na oku pracę i to rządową. Tylko muszę szybko działać, bo etat się zwolnił, a chętnych nie brakuje.
No to działaj.
Działaj, działaj. C V muszę napisać.
No to w czym problem? Pisz.
O nie, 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 nie. Szwagier mi wiesi przysługę i to on mi to C V napisze. Szwagier, ty to powinieneś książki pisać. Nawet nie wiedziałem, że mam taki bogaty życiorys.
<laughs> Bo masz, tylko nie pamiętasz.
Dobra, dzięki za wszystko.
<laughs>
Lecę do urzędu te papiery zanieść. A, a pożyczko się nie przejmuj. Na razie.
Coś czuję, że nic dobrego z tego nie wyniknie.
No i tu chyba szwagier się pomylił, bo Antek bez żadnego problemu otrzymał urzędową posadę i po jakimś czasie zapukał do jego drzwi.
Proszę?
Dzień dobry, służba windykacyjna, komornik Antonio. Można?
<laughs> Antek, no jasne, że można. Jednak dostałeś tę posadę, gratuluję.
Dostałem, dostałem. I chyba się domyślasz, w jakiej sprawie tu przychodzę.
A to chuj. Na cudzym nieszczęściu chce sobie karierę robić?
Szwagier, ale to moja praca!
Poszedł mi stąd, doradca jebany! Skrzypiące krzesełka mi będzie zabierał.
Zosiu, wróciłem. Miałem ciężki dzień.
I z tego powodu się nachlałeś?
Musiałem, ale za to będzie premia.
I co z tego, jak przepierzę każdą jedną wypłatę?
A ja dziś za swoje nie piłem.
Ciekawe za czyje.
Za szwagra, no za ten, co nam na łazienkę pożyczył.
Pożyczać i przepić to on umie, ale oddać to już nie ma komu.
Był u mnie Antek, wiadomo w jakiej sprawie. Przyszedł po dług, który sam zrobił. Co w niego wstąpiło?
Byłem u szwagra. Wiadomo po co. W sprawie wypicia flaszki. I przy okazji chciałem mu kasę oddać, ale on mnie pogonił. Nie wiem czemu.
Każdego w życiu spotykają zabawne historie, a kolejną, która przydarzyła się szwagrom, zobaczycie już wkrótce w kolejnym odcinku.
Zośka, zobacz, ile to jest roboty.
A ja nie mówię, że to masz sam robić. Możesz wziąć kogoś do pomocy.
A myślisz, że ktoś przyjdzie za darmo tu pracować?
Ja flachę postawię.
Mówił ja, Janusz Slonina.